Maciuś, co ty kopiesz? Maciej, co ty kopiesz? Maciuś, co ty kopiesz?
Do.
A co trzymasz w rączkach?
Popatrzy.
A co tutaj z boku? Co to jest?
Paka.
Koparka, tak? A gdzie ma kółka? Gdzie koparka ma kółka? Gdzie koparka ma kółka? Pokaż koparce.
Dam.
O, bam zrobiłeś. No to wstań ładnie teraz.
Tata.
Koparka gdzie ma kółka? Pokaż, gdzie ma kółka. Gdzie ma koparka kółka? Pokaż.
Tu.
Tu. A co tam się zrobiło? O, jaki duży dół Maciuś wykopał. Jaki duży dół. Tak. Wielki dół Maciuś wykopał. A gdzie jest mama?
Tu.
Gdzie jest mama? W domu.
Dom. Dom.
W domu. A pieski co robią?
Kupi. Bie.